GROMDA. Uwielbiam zapach piątkowego wpierdolu.
I don't think you ready for what's coming now. You better turn around, go ahead, get to running. 'Cause you don't wanna wake up the beast, say your prayers like a priest, 'cause I'm coming for the feast. I'ma send you back overseas, take the north and the east to the mission complete.
Nadszedł czas, by rozwalić parę mord! Stojąc na tej świętej polskiej ziemi, zgodnie z prawem księgi ulicy, urodzeni by walczyć!
Honorowo i charakternie na gołe pięści.
Bo to jest GROMDA! Walczymy do końca!
I Bóg mi świadkiem, jedziemy na pełnej kurwie!
You don't wanna wake up the beast. You don't wanna start it with me. I am a beast. I am a beast. I am a beast.
GROMDA! Historia oparta na faktach. Pamiętam ten dzień. Dzień, który dla każdego jest innym dniem. Ja postawiłem się największemu bydlakowi na blokach, bo gnoił wszystkich z mojego osiedla. Jasne, dostałem parę strzałów na mordę, ale w końcu się wkurwiłem i go skasowałem. I tak to się wszystko zaczęło. Moja droga wojownika. Ale to jest moja historia. Każdego jest inna i dla każdej należy się szacunek. Bo to z pewnością była kurewsko ciężka przeprawa,
I'm talking like this, 'cause I did that. Never settle for less, I meant
żeby być w tym miejscu, czyli na ulicznych igrzyskach w Gromdzie.
Like this, 'cause you need it. You can really be the best, I mean it. Why blend in when you can be a leader? Come shake the room, come shake the room.
Czas więc zebrać najlepszych bijoków z najtwardszych polskich rejonów, stadionowych chuliganów, obrońców polskich granic, dobrych chłopaków wracających z wakacji, walecznych górali oraz łotrów z Pomorza. Waleczne serducho polskiego narodu. GROMDA 22. Uliczne Igrzyska. Już 12 września. Na żywo w systemie pay-per-view na gromda.tv.